Cześć, tu Paula, izi Kuchnia z tej strony, witam Was serdecznie i zapraszam do obejrzenia kolejnego naszego projektu. Kolejna kuchnia została zmontowana i powstała taka piękna zabudowa, którą tutaj widzicie. Często pytacie nas i prosicie o pokazanie nieco mniejszych kuchni w bloku. Ta, którą tutaj widzimy, znajduje się właśnie w jednym z bloków w starym budownictwie, także przyjrzyjmy jej się nieco dokładniej. Mieliśmy do zagospodarowania niewielką przestrzeń, bo tak naprawdę jedynie jedna ściana mogła zostać zabudowana. Szybko licząc, mamy tutaj dokładnie jedynie dziesięć szafek i musieliśmy się dopasować do przyłączy, które już zastaliśmy. Idąc od prawej strony kuchni znajduje się zlew, dokładnie firmy Franke, jest to półtora komory dodatkowo z ociekaczem. Skoro zlew, to jak w większości polskich domów i nie tylko znajdują się oczywiście sortowniki na odpady. Mamy tutaj zastosowaną szufladę szeroką, dokładnie osiemdziesiąt centymetrów, także wygodna sprawa, wszystkie pojemniki śmiało tam się pomieściły. Kolejną szafką jest szafka z szufladami, trzema czterdzieści centymetrów, mamy wkład na sztućce, mniejszą przestrzeń i dwie głębsze szuflady. Kolejna szafka to zabudowa zmywarki. Celowo zamieniliśmy kolejność i zmywarka nie znajduje się bezpośrednio przy zlewie, ponieważ po drodze mieliśmy przyłącze gazu, które sprytnie jest schowane za jedną z szuflad. Dzięki temu w razie potrzeby mamy dostęp do zaworu gazu poprzez wyciągnięcie jednej z szuflad. W związku z tym nasza zmywarka musiała zająć kolejne miejsce. Mamy ją w formie zabudowanej sześćdziesiąt centymetrów. Kolejną częścią tej kuchni jest zabudowany piekarnik, standardowa szerokość sześćdziesiąt i rzadziej już spotykana płyta gazowa. Jak już wspomniałam, w tym pomieszczeniu mamy przyłącze gazu i z niego koniecznie nasza klientka chciała skorzystać. Myślę, że nie jedna pani domu zgodzi się ze mną, że gotowanie na żywym ogniu jest bardzo przyjemne i ciężko z niego zrezygnować, jeżeli mamy taką możliwość. W tej przestrzeni jedynie po lewej stronie kuchni byłoby miejsce na zaprojektowanie ewentualnie słupka z piekarnikiem, natomiast zobaczcie, stracilibyśmy sześćdziesiąt centymetrów blatu roboczego, co w tej kuchni nie byłoby dobrym zabiegiem. Stąd też umiejscowienie piekarnika, mimo że mniej praktyczne, bo trzeba się schylić, znalazło się bezpośrednio pod płytą gazową. No i kolejna szafka, ostatnia już nasza sześćdziesiątka, to również szuflady. Zobaczcie, mamy tutaj kolejny wkład na sztućce. Okazuje się, że nie w jednym domu oprócz podstawowego kompletu sztućców mamy również dużo przyrządów i przyborów kuchennych, które trzeba gdzieś schować. W związku z tym te szuflady również się przydały.
Kolejne głębsze to już klasycznie wyposażenie na garnki, patelnie. Jeżeli chodzi o system, który mamy tutaj zastosowany, są to szuflady firmy Bloom z wieczystą gwarancją od producenta. To warto zaznaczyć, ponieważ nie martwimy się o ewentualną reklamację i że z czasem coś nam się z tymi prowadnicami wydarzy. Dożywotnio mamy gwarancję, że będą one pracować cicho i z cichym domykiem się zamykać. Przejdźmy do górnych szafek. Chciałabym Wam zwrócić uwagę, że podczas projektowania mamy co najmniej dwa sposoby, w jakie klasycznie możemy ustawić szereg naszych szafek. Albo skupimy się na tym, aby linia dolnych szafek i górnych się pokrywała. W związku z tym, idąc tą teorią, nad szafką szufladową czterdziestką musiałaby się pojawić wąska czterdziestka, to jest pierwsza opcja. Bądź tak jak w tym przypadku możemy nie zważać na, można to powiedzieć, życie dolnych szafek, a skupić się na całej przestrzeni górnej i postarać się podzielić ją na przykład na równe szerokości. Dzięki temu w tak małej kuchni, stosując ten drugi zabieg, uzyskaliśmy szereg pięciu szafek o tej samej szerokości, dokładnie sześćdziesiątek. Co ważne, podczas takiego podziału jedyną rzeczą, która nas wstrzymuje i na co trzeba zwrócić uwagę, to oczywiście, żeby linia piekarnika, płyty gazowej i szafki okapowej była w jednym ciągu. Z wiadomych względów okap powinien centralnie wisieć nad płytą gazową. Przejdę pomalutku do kolorystyki. Tym razem mamy w kuchni użyte dwa kolory frontów. Dolny ciąg szafek jest w kolorze szarym, górny, jak widzicie, w białym, także nic nie stoi na przeszkodzie, żeby bawić się tymi kolorami i je łączyć. Dodatkowo mamy jeszcze użyty w kuchni trzeci kolor, czyli blat w odcieniu w kolorze drewna. Jest to płyta meblowa, dokładnie hikora naturalna. Często wybieracie kolor dąb kraw złoty. Zwróćcie uwagę również na hikorę, bardzo przyjemna płyta imitująca naturalne drewno. Skoro jestem już przy blacie, zaproszę Was z operatorem na drugą stronę, aby pokazać nasz stół kuchenny, który został wykonany z tego samego materiału, jak również lamele, które tutaj widzicie w formie ozdobnej i zamocowane do ściany, tworzą komplet z tego samego koloru, z tej samej płyty. Ten blat stołu możemy zamówić na konkretny wymiar i jedyne, co w tym przypadku należało zrobić, to dokupić, zamówić na wymiar stalowe nogi tego typu, bardzo aktualnie modne i na czasie, także polecam różne takie zabiegi i zabawę z naszą kuchnią, aby zwrócić uwagę na wszelkie szczegóły. Mówiąc o kolorystyce, możemy zwrócić uwagę jeszcze na nasze uchwyty. W tej kuchni, ponieważ jest to styl klasyczny, fronty są frezowane, jak widzicie, mamy zastosowane, zaprojektowane dwa kolory uchwytów. Jest to ten sam model, natomiast w górnych szafkach, aby nie zwracały te uchwyty na siebie uwagę, Zostały wybrane w kolorze białym, natomiast w dolnych szafkach czarne uchwyty dla kontrastu i pasujące na przykład do nogi w blacie, również do lampy dekoracyjnej, która się tutaj nad stołem znajduje. Także zachęcam Was, aby zwrócić uwagę również na taki detal jak uchwyt. Wcale nie jest powiedziane i nie trzeba używać jednego rodzaju, jednego koloru i jednego modelu uchwytów. Mamy aktualnie na rynku ogromny wybór, także pobawcie się tym. Jest to tak zwana biżuteria kuchni, także warto o tym pomyśleć i dopasować coś oryginalnego, nietypowego. Skoro mowa o detalach, warto również zajrzeć do wnętrza naszych szafek. Zobaczcie, w szafce okapowej znajduje się zabudowany okap, totalnie zabudowany, czyli bez listwy wysuwnej. Dzięki temu w ogóle go nie widać przy zamkniętym froncie. Natomiast to nie wszystko. We wnętrzu szafki znajduje się obudowana, zobaczcie, rura Spiro, która prowadzi tą rurę w odpowiednie miejsce i doprowadza do naszej wentylacji. Jest to tylko kilka dodatkowych formatek do zamówienia, czyli tych płyt meblowych, które warto zamówić, aby monter mógł ładnie wykończyć również nasze wnętrze szafki. I tak jak widać, abyśmy mogli jeszcze z niej skorzystać, wcale nie musi być to szafka stracona, dużo przedmiotów może jeszcze się w niej pomieścić. Kolejne szafki mamy z witrynami i tutaj też e, myślę ważna informacja, taki e, tip, rada ode mnie. Jeżeli mamy witryny szklane w kuchni w formie szkła przezroczystego totalnie, bo możemy też mieć tak zwane przydymiane, lekko ciemniejsze, to warto się zastanowić już na etapie projektowania, co będziemy w tych szafkach e, przetrzymywać. Tu akurat mamy całość wnętrza tych szafek w lekkiej kolorystyce bieli. Tutaj mamy fajne, klientka zastosowała szklane pojemniczki, wszystko jest ładnie posegregowane i wyeksponowane. Dzięki temu po zamknięciu frontów nie mamy efektu jakichś kolorowych kubków i mnóstwo szczegółów, które niekoniecznie chcielibyśmy eksponować. Przejdę jeszcze do ostatniej szafki, aby pokazać Wam możliwość regulacji półek. O to też często pytacie. Zobaczcie, wnętrze tej szafki zostało tak podzielone i półki tak dobrane, aby przechowywać tutaj konkretnej wielkości przedmioty, żywność czy też słoje, jak tutaj w tym przypadku. Także zwróćcie uwagę na te mini otwory w naszej szafce, które dają nam możliwości samodzielnego i płynnego ustawienia odległości między półkami.
Mimo uchwytów w szafkach zewnętrznych dopasowanych do stylu kuchni, pierwotna koncepcja tej kuchni i otwierania szafki była taka, aby w ogóle ich tutaj w górnej części nie było. W związku z tym szafki już zostały zamówione w takiej formie z cofniętym wieńcem. Zobaczcie, jest to płyta spodnia od szafki, która jest nieco cofnięta. W związku z tym przy zamknięciu frontu, nawet gdybyśmy uchwytu nie mieli, mamy możliwość wsadzenia tutaj naszych palcy i pociągnięcia frontu w ten sposób. Także mimo uchwytu, który jest już dokręcony, mamy możliwość dwojakiego otwierania. Skoro już mowa o otwieraniu i o miejscu uchwytu, to jeszcze zwrócę Wam uwagę, że nasz uchwyt zewnętrzny może być przymocowany w dowolnym miejscu. Z reguły decydujecie się na centralne ustawienie, czyli na środku tego frontu, natomiast zobaczcie, w tej kuchni akurat przysunęliśmy je do krawędzi, w związku z czym naturalnie uchwyt już nam sugeruje, w którą stronę front jest otwierany, co też ma wpływ na przyjemność użytkowania kuchni, zwłaszcza kiedy goście nas odwiedzają i łapią za uchwyt i nie wiedzą, w którą stronę szafkę mają otworzyć. Tutaj tego problemu nie ma. Jest to wygodne i praktyczne rozwiązanie. Przypomnę jeszcze o oświetleniu w kuchni, które jest szalenie ważne. Zwróćmy uwagę, że ten pasek LEDowy, który tutaj został zamontowany, po pierwsze przyjął formę, taki został wybrany pod kątem czterdziestu stopni, więc listwa nasza oświetleniowa kieruje światło bezpośrednio na blat. Gdyby listwa nasza była klasyczna, czyli w formie poziomej, moglibyśmy ten pasek na środku szafki zamontować bądź przy jej przedniej krawędzi, tak aby oświetlała nam środek blatu. Gorąco polecam i zachęcam, aby o oświetleniu nie zapominać, ponieważ tak jak w przypadku tej kuchni, kiedy nasze centralne światło tworzy jedynie formę dekoracyjnej i kieruje swoje oświetlenie bezpośrednio na stół, pracując i stojąc przodem do blatu, zasłaniamy sobie to światło, w związku z czym potrzebujemy dodatkowego strumienia bezpośrednio pod szafkami. Dodatkowo mamy w dzisiejszych czasach udogodnienia różne w tej kuchni. Forma dotykowa, czyli taka fotokomóreczka, która umożliwia nam, zobaczcie, podsunięcie ręki pod czujnik i zapalenie bądź zgaszenie światła. Barwa dostosowana do naszego gustu, do użyteczności. Tutaj klientka wybrała akurat barwę naturalną. Skoro kuchnia w bloku, myślę, że nie tylko mi na myśl przychodzą różne mankamenty, zwłaszcza w starym budownictwie typu rura grzewcza czy stary kaloryfer. Zwróćcie uwagę, że w tej kuchni na pozór pięknej nic tutaj nie widać, natomiast jak zajrzymy za firanę, rura nasza się znajduje, jak również stary kaloryfer. Natomiast dzięki temu zabiegowi wszystko mamy sprytnie schowane i nie zwraca to kompletnie na siebie uwagi. Jeśli planujecie remont bądź zakup nowego mieszkania i planujecie nową kuchnię, zapraszam Was serdecznie do umawiania się na spotkania projektowe, które są u nas bezpłatne.
Dopasujemy i zaprojektujemy kuchnię idealną do Twojego pomieszczenia i do Twoich wymagań. Często pytacie nas, od czego w ogóle zacząć. Chcielibyśmy poznać cenę kuchni, ale my jako projektanci musimy w pierwszej kolejności poznać orientacyjne na początek wymiary Waszego pomieszczenia. W tym przypadku kuchnia wydawać by się mogła bardzo prosta i chciałoby się podać jedynie jeden wymiar prostej ściany, natomiast uczulam i zwracam uwagę, zawsze Was o to prosimy, aby jednak wymierzyć całe pomieszczenie, ponieważ zobaczcie, co by się wydarzyło, gdybyśmy nie zwrócili uwagi na wysokość naszego blatu przy oknie, które znajduje się zupełnie na drugiej ścianie. Nasza szuflada mogłaby nie wyjechać, gdyby akurat klient zażyczył sobie wyższego cokołu i wyższej wysokości blatu. A dodam, że taka była pierwotna koncepcja i mielibyśmy nie lada problem, gdybyśmy te szafki zamówili wyższe, tak jak nasza klientka pierwotnie chciała. Tutaj musieliśmy się dopasować do wymagań naszego pomieszczenia i finalnie daliśmy radę. Kuchnia wyszła, myślę, przepięknie jak na te warunki, na te możliwości. Także zapraszam Was serdecznie na naszą stronę izi kuchnie kropka p l. Tam znajdziecie zawsze nasz najnowszy katalog w wersji elektronicznej, który możecie pobrać, przejrzeć i zainspirować się, bo myślę, że o to chodzi każdej pani domu, kiedy zastanawiamy się nad nową kuchnią, aby szybko móc wybrać i znaleźć koncepcję na tą naszą kuchnię marzeń. Zapraszam Was już za tydzień, odwiedzimy kolejną kuchnię, zobaczymy inną kolorystykę, inny układ i tak będziemy z Wami co tydzień. Do zobaczenia. A, i jeszcze jedno. Zobaczcie, w tej kuchni mamy świetne, humorystyczne obrazki, które nadają przytulności temu pomieszczeniu. Skoro o nich mowa, zwrócę Wam jeszcze uwagę, że w naszych katalogach, trzech ostatnich numerach, macie formę akurat w tematyce kawy i w kolorystyce brązowej, natomiast możecie skompletować taki tryptyk zgodny z Waszym wyborem jednej bądź drugiej strony katalogu, oprawić je w ramki i powiesić na przykład w swojej kuchni.